Cześć, tu Fifi. Słuchajcie, dzisiaj w swojej E-klasie wymieniam szczotki na alternatorze. Em, a przy okazji tej pracy taką szybciutką wrzutkę robię z takim fajną, z taką fajną sztuczką, która naprawdę się może przydać w wielu sytuacjach. Już mówię, o co chodzi. Często, gęsto ludzie naklejają sobie takie naklejki, karteczki, kiedy na przykład był wymieniany olej, przy jakim przebiegu i tak dalej. Słuchajcie, a co za problem robić to samo z każdą inną częścią, którą w silniku, w samochodzie wymieniacie? I zobaczcie, takie coś zrobiłem. Znaczy zrobiłem, ja to już robię od, o, od dłuższego czasu. Czekajcie, żeby było ładnie widać. O, coś widać? Coś widać. Zobaczcie, na alternatorze napisałem sobie pisakiem pięćset dwadzieścia cztery tysiące kilometrów i data listopad dwudziestego trzeciego roku. Prawda, że fajne? Jak teraz będę się zastanawiał, o Jezu, ile tam jeszcze te szczotki wytrzymają, to tylko sobie zaglądam do komory silnika i pak odczytuję sobie, kiedy tutaj było coś grzebane. No. Ja tą samą sztuczkę już y, robię od y, dłuższego czasu, chociażby o, tutaj jest map sensor od gazu, o i tutaj też na przykład właśnie kilometry, data, kiedy to było. E, to samo z filtrem powietrza i innymi rzeczami tak robię, bo to jest fajna sztuczka. Po prostu potem wiecie, kiedy tam grzebaliście, to jest pierwsze primo. Po drugie, wiecie, ile powiedzmy kilometrów ta część przejechała. A po trzecie, jeżeli na przykład chcecie samochód sprzedać albo konkretnie ustalać jego przebieg funkcji czasu, no to macie idealny ślad, tak, bo macie datę i macie kilometry, tak? Więc wiecie, ile kilometrów robicie, czy to jak sprzedajecie, powiedzmy komuś, chcecie pokazać, ile kilometrów, kiedy co było robione, to jest najlepszy dowód. Dobra, biorę się dalej za składanie. Cześć, czołem.